Kosmos. Granica ostateczna. Wciąż pełna miejsc, do których nikt nie dotarł. Już nie dotrze. Komandorko. Komandorze. Kiedy ostatnio czyściliście bulbulator układu chłodzenia? Bulbulator jest czyszczony podczas wymiany przyczłapki w pęczku konwekcyjnym na drugim ciągu spalin. Przecież to nawet dziecko wie. Ale nie wasz mechanik! Nanomolekularny osad powstający w procesie ciągu protonowego może naruszyć wewnętrzną strukturę nadpromienników jonowych, zakłócając prawidłowy przepływ plazmy. Zastosuj, nim będzie za późno. Preparat o unikatowym i opatentowanym składzie. Bulbulator Wyciorix Ultra. I znów latasz jak możesz. Coś w tym stylu. Nieoczekiwany czop nanomolekularny podczas interdykcji? Żaden problem. Użyj Bulbulator Wyciorix Forte. Skład Bulbulator Wyciorix Ultra oraz Bulbulator Wyciorix Forte jest chroniony federacyjnym i imperialnym prawem patentowym. Stosuj tylko oryginalne produkty. W przypadku wystąpienia niepokojących objawów pośród załogi zaleca się rozrzedzenie atmosfery poprzez otwarcie najbliższej śluzy.